Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie w Juventusie Turyn we włoskiej Serie A. W dzisiejszym epizodzie dwa spotkania. Najpierw będzie to bardzo ciekawy i bardzo istotny mecz z Celticiem Glasgow u siebie. To oczywiście Liga Mistrzów, a później spotkanie z chcę powiedzieć Sassuolo, ale jestem pewien, że to nie Sassuolo, Empoli. Sassuolo to dopiero mecz następny, Empoli na wyjeździe to oczywiście w Serie A, a skoro już jesteśmy w kalendarzu, to ostatnie dwa spotkania, których nie widzieliście, to przede wszystkim zwycięstwo z Crveną Zvezdą, które mocno przybliżyło nas do ósmego miejsca, nadal go nie zajmujemy. Wygrywamy u siebie z zespołem Serbii 3-0. Rovella, Leonardo, Vlahović strzelają bramki, Šuljagić, Vlahović i Essugo asystują. Pewne zwycięstwo bez tutaj większych problemów pokonaliśmy. Później mieliśmy mecz ze Specją u siebie, mecz, w którym postanowiłem troszkę rezerwowych wystawić zawodników w tym spotkaniu. Fabri, Abad, Leonardo, Florio, Cenci, Kiwior, Rensch, Probo zagrali, tak więc w zasadzie 9 rezerwowych zawodników. No i proszę bardzo, wygrali oni ze Specją 3-1. Bramki Fabriego, bramka również Kitowa wprowadzonego w drugiej połowie i bramka Dori po dośrodkowaniu Rovelli również strzela bramkę. Przy bramkach Fabriego i Kitowa asystują Essugo i Oscar Abad. Bardzo dobry mecz i mecz, w którym zdecydowałem, że więcej szans muszą dostawać tacy piłkarze jak Fabri, dwie, przepraszam, gwiazdki obecnych umiejętności, 4 potencjału, 22-letni Włoch, wychowanek klubu. Oznacza to również, że Duszan Vlahović trafił na listę transferową i również tutaj jest oferta za tego piłkarza z Partizana, no ale jest kontuzjowany, więc nie wiadomo, czy przejdzie, ile ma tej kontuzji? 7-8 dni jest chory, nawet nie tyle kontuzjowany, co po prostu chory na co? Pod opieką po kontuzji grypa. Grypa, mam nadzieję, że grypa nie przeszkodzi mu w zdaniu testów medycznych w Partizanie, nie w Crvenej Zvezdzie, tylko w Partizanie i będzie mógł ten zawodnik spokojnie odejść, zwłaszcza, że tutaj okienko transferowe kończy się już dnia następnego. No a więcej szans chcę, tak jak mówisz, dać Fabriemu, który jest nie wypożyczony, tylko jest wychowankiem, dwie gwiazdki na 4. No i oczywiście Kitowowi, Stanisławowi Kitowowi, który też dwie gwiazdki obecnej umiejętności, 5 potencjału i ten potencjał chcemy zmaksymalizować i sprawić, że będzie to zawodnik klasy przynajmniej europejskiej, a mam nadzieję, że światowej. Jeszcze sytuacja w Serie A bez zmian, 9 punktów przewagi nad Milanem i Lazio, kolejne 6 nad Interem i tak dalej, i tak dalej. No nad Napoli mamy już 20 punktów przewagi nad piątym w tabeli w Napoli. A jak to wygląda w Lidze Mistrzów? Bo ta sytuacja jest dużo, dużo, dużo bardziej ciekawsza. Mamy tutaj faza Jesteśmy na miejscu 12, mamy 13 punktów, 1 punkt straty do Herthy czy do Barcelony, 2 punkty straty do Rennes, Arsenalu, Manchester United, Newcastle i nawet drugiego Bayernu Monachium, tak więc zwycięstwo może nam tutaj sporo dać. No, chcemy tutaj tej pierwszej ósemki, bardzo, bardzo pożądamy bycia w tej pierwszej ósemce, ponieważ to sprawi, że nie będziemy musieli grać kolejnych dwóch spotkań, a to przy naszej sytuacji kadrowej mogłoby nie być za dobre, bo ta kadra nie jest jakaś taka super szeroka, ale nawet dając tutaj szansę młodym zawodnikom zagrać w spotkaniu ligowym, oni tą szansę wykorzystują. Niemniej jednak przechodzimy już do meczu z Celticiem. Turati w bramce, Sans, Nicolai, Brancadori i Teixeira w obronie, Rodas, Rovella, Essugo w pomocy, Martin, Gasic, Šuljagić w ataku. Zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko, spróbować tutaj mistrzom Szkocji utrzeć nosa, ograć ich, po prostu musimy ich ograć. Fabio Miretti jest też w składzie na ławce rezerwowych, on tam świeci, mu się lekka kontuzja, ale tutaj sztab fizjoterapeutów, nasz sztab medyczny zezwolił tutaj na grę nawet w 60 minutach, jeżeli będzie potrzeba, to wykorzystamy Mirettiego, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Bardziej doskwiera mi brak Jose Carlosa, który w tych ostatnich tygodniach naprawdę, naprawdę błyszczał formą, nawet wjechał na 4 gwiazdki obecnych umiejętności. To jest oczywiście pokłosie bramek, asyst praktycznie w każdym meczu. To wszystko sprawiało, że Brazylijczyk naprawdę wyrósł na zawodnika no, klasy, myślę, już światowej. Teraz uwaga, Gasić przy piłce, Gasić, mamy 1-0, ależ kapitalnie zaczyna się ten mecz, druga minuta meczu, Essugo, kolejna asysta, teraz on tutaj dzieli i rządzi w pomocy, świetnie wypuścił Gasicia, zobaczmy Sans do Brancadoriego, ten do Essugo, a ten jakżeż kapitalnie do Gasicia. Gasić też miał sporo do zrobienia, troszkę wyrzucony ze światła bramki, dosyć ostry kąt, ale przymierzył idealnie, czy błąd bramkarza, nie wiem. Nie interesuje mnie to. Uwaga, wchodzimy na miejsce już siódme. Mamy siódme miejsce w tabeli. No jakbyż to pięknie się zakończyło, gdybyśmy faktycznie zajęli to miejsce i mogli się cieszyć tutaj bezpośrednim awansem do dalszej fazy Ligi Mistrzów. Byłoby naprawdę znakomicie. Uwaga, kolejna szansa Morales. Mamy to pod kontrolą. Raczej nie powinno być problemów. Sans wreszcie zaczął dobrze grać. Nikolaj już ma żółtą kartkę. Uwaga, teraz Rovella do Essugo. Essugo, Šuljagić, kapitalne trafienie Saszy Šuljagicia. Nie ma tutaj spalonego, nie ma. I jest bramka zaliczona Sasza Šuljagić, asysta Gasicia. Piękny gol Francuza. Zobaczmy to jeszcze raz. Martin Rovella, Essugo, Gasić, Šuljagić, który spokojnie podbija piłkę nad interweniującym bramkarzem. Mamy 2-0 już w 19 minucie spotkania. No i ten mecz, <clears throat> jak dla mnie, mógłby się już skończyć. No jeszcze daleka droga do tego, spadamy na ósme miejsce, już na dziewiąte miejsce, tak więc zwycięstwo tutaj wcale nie gwarantuje nam awansu do pierwszej ósemki. Uwaga, Brancadori, poprzeczka. Szkoda, że tu nie wpadła ramka.
Przepraszam. Tak więc to zwycięstwo, tak jak mówię, wcale nie daje nam tego, że awansujemy do pierwszej ósemki. Tam sporo zespołów musi zremisować bądź przegrać, żebyśmy my mogli się wepchać. Uwaga, Rovella! Uleż, kapitalne trafienie Rovelli. Sanz zalicza asystę, chyba trzecia w sezonie, a Rovella popisuje się pięknym strzałem i mamy 3-0 w 32 minucie. Zobaczmy, Martin znowu aktywny Brazylijczyk, podanie do Sanza, ten do Rovelli, nie ma tutaj spalonego. I mamy bramkę numer 3, jest 3-0, pozwoli nam ona awansować, nie, nawet na 10, nawet na 11 miejscu możemy być, wygrywając to spotkanie. Tak więc sporo się tutaj komplikuje sytuacja, zespoły, które są nad nami, wygrywają swoje mecze, więc no będzie tutaj ciekawie do końca, będziemy tutaj do końca obserwować tą tabelę tutaj, no nie wiem, no nie mogę powiedzieć, że nie przegramy, bo nie wiem, czy nie przegramy, czy wygramy ten mecz. No wszystko na razie zdaje się być zgodnie z planem, z naszym planem wygrania meczu, a nie z naszym planem awansu do kolejnej rundy rozgrywek. Esugo, żółta kartka, Nicolae, żółta kartka, też będziemy musieli się chyba tym zająć, żeby tutaj nie ryzykować niepotrzebnych nieprzyjemności w drugiej połowie meczu. Jak na razie jest 40 minuta. Nicolae do Brancadoriego, Brancadori do Rodasa, ten do Esugo, Esugo do Martima, Martim, mamy 4-0, Esugo, kolejna asysta, nie ma spalonego, nie ma spalonego, Esugo, druga asysta w tym spotkaniu, Martim po raz kolejny trafia, nasz najlepszy strzelec, to chyba 16 albo 17 bramka Martima w tym sezonie. Esugo pięknie obsługuje kolegę, a Brazylijczyk trafia, no bramkarz tutaj chyba powinien zachować się ciut lepiej, nie zachował się i mamy 4-0 w pierwszej połowie, ale dalej 10. miejsce Man City nad nami, Arsenal nad nami, sporo zespołów nad nami, Barcelona też tutaj obejmuje prowadzenie, ten zespół też gdzieś tam będzie nad nami prawdopodobnie. Rodas przy piłce, Man City obejmuje prowadzenie i to są dalsze złe wieści. Sevilla obejmuje prowadzenie, nie wiem jak to wpływa i czy to w ogóle wpływa na naszą sytuację w tabeli. Bayern Monachium już 2-1, to chyba też wpływa na nas. No nie robi się to dobrze. Dalej 10. miejsce Arsenal mamy na miejscu 9, jeszcze Man City, tak więc te kluby jeszcze muszą przegrać, a tymczasem kontynuujemy demolkę Celticu 5-0 do przerwy. Znowu Esugo, znowu Gasić. Mamy 5-0. Zobaczmy, Nicolae, spokojnie budujemy akcję. Esugo przyjmuje piłkę i znowu kapitalne podanie, tym razem do Gasicia. Gasić strzela bramkę, mamy 5-0. Jeszcze w pierwszej połowie Brancadori, Esugo, Rodas już kwalifikują się do zmiany. Uwaga, najpierw szatnia. No panowie, wyciągnę jeszcze ręce w przód, żeby jeszcze trochę ich tutaj podbudować. Taktyka, co tu możemy zrobić, czy możemy już gdzieś tutaj działać w zmianach, czy niekoniecznie? Raczej niekoniecznie.
Nie będziemy tu ryzykować Parenti, chociaż to jest ryzyko Parenti, raptem jedna gwiazdka, to jest młody chłopak, czy taki młody 18-letni Włoch, trzy gwiazdki raptem potencjału, no ale niech sobie zadebiutuje w meczu Ligi Mistrzów, tak więc już jedną zmianę wykorzystujemy. Zobaczymy, chcę jeszcze wprowadzić któregoś z młodych zapasników, Fabri albo Kitowa, więc Gasić prawdopodobnie też zejdzie, Rodas też będzie musiał zejść, Sugo też będzie musiał zejść, Brancadori też będzie musiał zejść, tutaj mocno mu spada, 60. minuta, czas na zmiany dalej, 10. miejsce, no i ten cały awans się oddala, cały ten plan no troszkę leży, leży, leży i kwiczy, że tak powiem, bo nic tutaj nie dzieje się w kwestii tego, że moglibyśmy po prostu awansować i będzie prawdopodobnie potrzeba rozgrywania kolejnych spotkań. Tymczasem na boisku zamelduje się Florio, na boisko zamelduje się Alberto Fabri, zawodnik dwugwiazdkowy z czterogwiazdkowym potencjałem i ktoś tu jeszcze miał, Rodas miał zejść, Kuba Kiwior wejdzie za tegoż zawodnika. Zatwierdzamy zmiany, wracamy na boisko w kwestii wyniku tego meczu. Przepraszam, nic się nie wydarzy. Arsenal, Man City, te wyniki też bez zmian. Troszkę zaczyna brakować nam czasu. Chyba oznacza to kolejność do grania dwóch meczów. Może są tego i dobre punkty, że tak powiem, dobre strony, bo być może też będą tutaj jakieś kolejne pieniążki za to, że być może wygramy te dwa kolejne mecze. Jeżeli tak, to oczywiście chętnie przytulimy kilka milionów euro, bo kasa generalnie świeci pustkami, wręcz świeci się na czerwoną. Tymczasem strzelamy bramkę numer 6. Martin do Szuljagicia, Fabri gdzieś tutaj odgrywa jeszcze do Szuljagicia, zalicza asystę w tym spotkaniu. Mamy 6-0. Jeszcze jedną zmianę mogę wprowadzić. Wpuścimy sobie Oskara Abada za jednego z bohaterów Szuljagicia w tym meczu. Sasza Szuljagić dwie bramki, o ile się nie mylę. Tak, ta druga i ta ostatnia to było, tak, dwie bramki strzelił 29-letni Francuz, tak więc brawa dla niego. Brancadori, mieliśmy zmienić Brancadoriego, no ale został na boisku zapomniany, biedny. Patrzymy na tabelę, 10. miejsce, Arsenal idzie do góry, Leverkusen idzie w dół, ale my cały czas nie zmieniamy swojej pozycji. 85. minuta, no to się chyba już nic nie wydarzy. Man City, Juventus, Bayer Leverkusen. Czy jeszcze tutaj jakiś rzut na taśmę? Nie, <laughs> jeszcze spadamy na 11. No i chyba, moi drodzy, nie będzie awansu bezpośredniego, będzie konieczność rozegrania jeszcze dwóch spotkań. No szkoda, no ale tak jak mówię, dwa spotkania, nie będziemy narzekać. To jest kolejne doświadczenie, być może dla młodych, być może kolejna szansa na zdobycie jakiejś tutaj puli pieniędzy, więc nie będziemy narzekać. No, musimy narzekać na ten Jeden kluczowy mecz, którego nie udało nam się wygrać, to było z Fenerbahce czy z Galatasaray, nie pamiętam już, chyba z którymś tureckim klubem na wyjeździe nie wygraliśmy, zremisowaliśmy albo przegraliśmy. Zdaje się, że był wtedy remis, o ile dobrze pamiętam. Tak, dostajemy 2,8, Juventus też dostajemy kolejne. Okej, dobra, jakieś tam kolejne pieniążki. W sumie prawie 4 miliony euro inkasujemy na swoim koncie. Jak wygląda nasza sytuacja? Wygląda bardzo źle. Tyle można powiedzieć. A gdzie był ten kluczowy mecz, który zabrał nam awans? Olympiakos Pireus, nie turecki, a grecki klub. Tutaj mieliśmy 1-1. Ten mecz, gdybyśmy wygrali, mielibyśmy 2 punkty więcej i spokojny awans do kolejnej rundy z pierwszej ósemki. No nie mamy, no cóż, nie będziemy narzekać. Wracamy za chwilkę na mecz z Empoli. Moi drodzy, wracamy na mecz z Empoli, który zaczniemy w składzie następującym. Turati w bramce, Probo, Nicolae, Brancadori, Teixeira w obronie, Cenci, Miretti, Essugo w pomocy, Martin Fabri i Šuljagić w ataku. Tak więc kilka zmian, kilka młodych twarzy, młodych chłopaków na boisku. No i mamy nadzieję, że uda nam się Empoli, które jest na przedostatnim miejscu w tabeli, pokonać i utrzymać no przynajmniej status quo, a może coś powiększyć przewagi nad tymi zespołami, które są za nami w ligowej strukturze, w ligowym rankingu. Tak więc zaczynamy za momencik. Jeszcze sobie patrzę, czy są tu jakieś znajome twarze. Raczej nie w składzie Empoli, czy może jakieś polskie twarze, ale też raczej nie ma. No szkoda, bo Serie A zawsze Polakami, no przynajmniej teraz Polakami stoi sporo zawodników biało-czerwonych w składach włoskich ekip. No ale w Empoli w tej chwili w roku 2036 żaden Polak nie gra. Zaczynamy zatem 22. kolejka Serie A, Empoli kontra Juventus. No i czy poradzimy sobie w tym składzie, czy będę musiał tutaj wprowadzać tych dobrych zawodników na drugą połówkę po to, żeby bić się o zwycięstwo. Jak na razie Empoli tutaj szykuje jakąś akcję ofensywną, powinniśmy sobie z nią poradzić. Cenci odbiera piłkę, ale Šuljagić troszkę niepewnie, czy jednak uda nam się gdzieś tutaj przypresować? Może nie. Nie udało się. Dobrze, teraz nie odpalona została piłka, teraz została odpalona, jednak Sugo do Šuljagicia, ale teraz Šuljagić kapitalnie do Martima, ten jednak strzał zbyt lekki, nie mógł on zakończyć się bramką. 20 minuta spotkania, 3-1 w strzałach dla gospodarzy, proszę bardzo, nawet 4-1 w strzałach dla zespołu Empoli, więc jak na razie nie gramy tutaj jakiegoś fascynującego spotkania, być może tutaj gdzieś się wystrzelaliśmy. Cenci teraz przegrywa pojedynek biegowy z Villarrealem. Nie wiem, co chciał zrobić nasz młodziutki włosko-niemiecki zawodnik, no ale z pewnością nie zachował się dobrze, chociaż teraz mamy piłkę już w okolicach pola karnego zespołu gospodarzy. Miretti wrócił do składu po kontuzji. Miretti, uwaga, mamy bramkę Fabri, chyba jednak będzie sytuacja spalona, raczej tej bramki. No zobaczymy, trzeba zobaczyć. Weryfikacja bramki, gol nieuznany. Martin był na spalonym, czy był? Nie, tu był wcześniej Fabri na pozycji spalonym, Martin na spalonym nie był, no ale włoski młody 22-latek, wychowanek Juventusu na pozycji spalonej był i tym chyba uświetni swój występ i no, wpuścimy tutaj na drugą połówkę już, że tak powiem, starszych kolegów, zawodników doświadczonych, którzy mam nadzieję powalczą nam o zwycięstwo, no bo remis tutaj z zespołem, który zajmuje w tej chwili 19 miejsce, no to byłaby tutaj taka nasza mała porażka, więc wpuszczam Gasicia na boisko. Tu jest generalnie ok. Mogę jeszcze Rodasa wpuścić za Cięciego. Cięci 6,70 też nie jakiś fenomenalny wynik. Mauro Probo 6,50 słabo, więc Unai Sanz wejdzie na boisko. No po połówce sobie zaliczą ci nasi zawodnicy. W zasadzie wracamy do wyjściowej jedenastki i 45 minut mamy na to, żeby odwrócić losy w tym meczu. Jak na razie nie jest to jakieś nasze wielkie spotkanie. 4 do 5 w strzałach dla zespołu gospodarzy. Przypominam, zajmującego 19 miejsce i teraz jeszcze mającego tutaj rzut wolny. Będzie dośrodkowanie w pole karne, raczej sobie z tym poradzimy, ale czy poradzimy sobie z reperkusjami? Andresen zdecydowanie bliżej pola karnego, Villarreal, no i było blisko, proszę bardzo, było blisko tego, żebyśmy tutaj w tym meczu, ojej, Brancadori, tam chyba coś się wydarzyło niedobrego. Znowu naciskają, nie, tym razem mamy odbiór. Martin przy piłce. Martin do Sanza, Sanz ma troszkę miejsca na lewej stronie, ale już go dogonił przeciwnik, wypuszcza Gasicia, a Gasić pudłuje, proszę bardzo, taki strzał, którego Gasić raczej nie powinien pudłować, tym razem jednak nie trafia w bramce, ale znowu mamy Gasicia, będzie karny. Jest rzut karny, jest 11:58 minuta spotkania. Sędzia wskazuje na wapno, czy jeszcze tutaj będzie jakaś weryfikacja waru? Jest weryfikacja waru, czy będzie rzut karny? Jest rzut karny, kto go będzie wykonywać? Miretti. Miretti podejdzie do jedenastki. No i mamy nadzieję, że trafi. Trafia. Jest 1-0. Szóste trafienie Fabio Mirettiego w sezonie. Uświetnia swój powrót z tej z gabinetów lekarskich i powrót do pierwszego składu Fabio Miretti. Wyczuł jego intencje bramkarz, ale strzał był na tyle precyzyjny, że w siatce zatrzepotał. Brancadori, trzeba go zmienić. Mamy tutaj jeszcze chyba zmianę taktyka i zmiany. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy jeszcze jedną zmianę, więc Kuba Kiwior wejdzie. A nie, Ręsza już puściliśmy. A w sumie niech będzie. Też 2,5 gwiazdki obecnych umiejętności, tylko Ręsz trochę chyba niższy od Kuby Kiwiora, ale okej, niech będzie. Chyba tam jednak kliknąłem postępuj według wskazań. Myślę, że zastąpić go Leonardo, oj, Martin, tak, też tutaj Martin, kontuzja to nie byłoby dobre, gdyby tutaj jakieś tam stłuczenie kostki, które by go gdzieś wykluczyło na jakiś dłuższy okres. Szuljagić do Gasicia, Gasić do Brancadoriego, Brancadori do Sanza, Sanz, to nie Brancadoriego mieliśmy zdjąć. Nikolae zszedł, no fajnie, fajnie, że wiem, co się dzieje w moim zespole. Bardzo, bardzo ciekawie. Esugo. Dziesiąta asysta Esugo? Nie, nie ma. 9 asyst ma Esugo, z czego 7 chyba w ostatnich 6 meczach. Tak więc nasz Carriero, nasz środkowy pomocnik naprawdę spisuje się znakomicie w ostatnimi czasy. Naprawdę mnóstwo asyst. Tak jak mówię, w 6 ostatnich meczach ma ile? 7 asyst, tak mi się wydaje, po jednej w 4 meczach, później w żadnym spotkaniu, znaczy w następnym żadnej asysty i w tym meczu Ligi Mistrzów 3 asysty, tak więc w istocie jest to 7 w 6 spotkaniach. No fajnie by było, gdyby jeszcze tutaj zaliczył Leonardo, tym razem jest Szuljagić, mamy bramkę, asysta nie Sugo, ale Leonardo Szuljagić, 10. trafienie w sezonie. No i mamy 2-0 i chyba będzie już po meczu. Czy Empoli się z tego podźwignie? Leonardo, zobaczmy, wpada tutaj w pole karne, zagrywa wzdłuż linii. Chyba błąd bramkarza, powinien był tutaj zainterweniować, ta piłka była w jego zasięgu, no ale nie jest to nasza wina, znaczy jest to nasza wina, aczkolwiek przepraszam, mały futrzak się wbija tutaj w mikrofon, chyba też ma coś do powiedzenia. To może kiedy indziej on poprowadzi odcinek. Brancadori jest już w zasadzie u kresu wytrzymałości. Na szczęście sędzia gwiżdże koniec spotkania. Wygrywamy. Leonardo, uwaga, bohaterem tego spotkania. Ocena 7-9, no ale cieszy, że wszyscy tutaj zawodnicy poza Gasiciem, który 6-6, no reszta powyżej siódemek, 7-5 Szuljagicia, 7-3, 7-3 Sugo, Rodas 7-4. Sanz Teixeira 7-4, 7-3, Brancadori 7-6. Dobry występ. No i co? Status quo z pewnością utrzymane, 9 punktów przewagi, a może będzie coś więcej, może mamy tutaj jakieś niespodziewane wyniki. Wydaje mi się, że nikt tutaj nie grał, aczkolwiek mogę się Mogę się mylić, być może któryś z tych naszych najgroźniejszych przeciwników grał razem z nami. Nie jestem w tej kwestii za dobrze zorientowany, za chwilkę się dowiemy. Wydaje się, że nie tak. To znaczy nie. Dobrze mi się wydawało, grało wprawdzie Lazio i Lazio przegrało, uwaga, z Fiorentiną. To może być ciekawy mecz, znaczy był ciekawy mecz, bowiem sprawia to, że już na te Lazio mamy 12 punktów przewagi. Milan też wygrał swój mecz w 22 kolejce, więc tutaj utrzymujemy 9-punktową przewagę. Inter wygrywa z Frosinone, no ale Napoli jeszcze nie grało, aczkolwiek Napoli nie jest tutaj groźne dla zespołu z Mediolanu. Szybciutko, szybciutko kontynuuj, szybciutko wizyta w kalendarzu i zaplanujemy sobie nasz ostatni odcinek. Ja już wiem, co to będzie. Będą to mecze Arsenal, Vieira zwolniony. No marzeniem Franciszka Treneiro byłoby pracować w Premier League. Martin kontuzjowany. Jeden dzień, ok, czyli Martin. No ale powiem szczerze, że zaskoczyła mnie ta wiadomość. Arsenal. Arsenal. 10. miejsce w Premier League. Jak tutaj wygląda sytuacja? Arsenalu 38, no 3 punkty straty do tutaj zespołów walczących o europejskie puchary. Aston Villa dalej się utrzymuje tutaj w czubie angielskiej ligi. Sheffield United również dołącza, to już chyba drugi czy trzeci sezon. Po prostu zobaczmy, tu jakiś niejaki Przemysław Stańczyk, jeden z najlepszych strzelców Premier League, proszę bardzo, 28-letni Polak, 88 meczów i 55 bramek. On chyba gdzieś w Niemczech grał, bo gdzieś tego pana kojarzę, czy on grał gdzieś w Niemczech, w Stuttgarcie i w Kolonii, a jest wychowankiem Znicza Pruszków. Tak więc tak, kojarzę tego pana, kojarzę go chyba ze Stuttgartu. Proszę bardzo, grał jeszcze w bardzo ciekawy z Dortmundu, został, znaczy z Kolonii został zakupiony do Dortmundu za prawie 19, potem klub z Meksyku sprowadził go za 14 milionów, za 34 kupił go Stuttgart i Chelsea kupiła Polaka za 57 milionów euro, więc no ciekawa tutaj kariera polskiego napastnika, 88 meczów, jeszcze raz 88, 55 bramek. No czy to nie jest no rekord, z którym mógłby się tutaj nawet sam Robert Lewandowski liczyć. Nie wiem, sprawdźmy sobie, jak tam wyglądały ostateczne Robert, jeśli będziemy W stanie to zobaczyć. Jest Lewy, jak zakończył swoją karierę. Lewy, zobaczmy, trenerem w Belgii, w Genku. Proszę bardzo, 47-letni już Robert Lewandowski, 105 meczów, 105 bramek w 171 meczach. No, Stańczyk go goni, Stańczyk go goni, czy go dogoni, nie wiem. No, ale pytanie jest tutaj inne. Czy mógłby to być następny krok Franciszka Treneiro? Na pewno następny odcinek to będą te dwa mecze. Te dwa nieznane mecze. To będzie mecz i rewanż, który sprawi, czy awansujemy do tej fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Tutaj też przegrywający odpada, więc ostatecznie to też jest jakaś forma już tej fazy pucharowej, taka powiedzmy przedwstępna, w której nie biorą udziału zespoły z miejsca 1-8, tylko zespoły miejsca z 9, 24, 16 zespołów podzielone na 8 par. Zwycięzcy przechodzą do tej 1/8 chyba finału Ligi Mistrzów. I to będzie też następny odcinek. No chyba że wydarzy się coś innego. Już chyba wiecie co. To był Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia. Peace out.